Dalsze zdarzenia przypominają to, co działo się w Needles. Na miejscu pojawiły się siły wojskowe, które zabezpieczyły okolice, nie dopuszczając świadków do miejsca wypadku. Wygląda na to, że prowadzono śledztwo. Bob Gatty, dziennikarz gazety Greensburg Tribune, został wysłany na miejsce wypadku. Pamięta obecność wojskowych.
When I got there, there were probably at least a dozen military personnel in addition to Pennsylvania State Police officers.
Na miejscu było przynajmniej 12 wojskowych. Byli też policjanci stanowi. Chciałem podejść jak najbliżej, ale nie pozwolili mi, mówiąc, że nic tam nie ma.
I said, I need to go down there. They said, there's nothing there. And I said, well, if there's nothing there, why can't I go in there?
Dlaczego w takim razie nie mogę tam iść? Zapytałem. Gatty powiedział Patowi, że to wojskowi dowodzili.
I've never experienced a time in a civilian situation where the military had come in and taken control of an accident site.
Nigdy wcześniej nie spotkałem się z podobną sytuacją. Co robiło tam wojsko?
Why would the army be there?
We were stopped by a military. You heard the bolt snap on the rifle.
Zatrzymało nas wojsko.
I stopped in my tracks, and Ron stopped, and we talked to him for a second.
Najpierw mnie, a później Rona. Żołnierz kazał nam się wynosić i wracać tam, skąd przyjechaliśmy.
He told us to get out, get back to where we came from.
He looked at me and pointed his finger at me.
Wskazał na mnie palcem i powiedział, że nikomu nie wolno tam wjeżdżać.
He said, "Nobody goes down in there with us."
Świadkowie powiedzieli Stanowi Gordonowi, że wieczorem tego dnia widzieli wielką ciężarówkę zmierzającą w miejsce wypadku. Po godzinie samochód wracał w pośpiechu, wioząc coś schowanego pod brezentową płachtą.
If you would have walked in front of it, they would never stop for you.
Gdyby ktoś przeciął im drogę, nie zatrzymaliby się. Gordon mówi, że Jim Romański, Bill Bulebush i inni świadkowie zabrali go tam, gdzie według nich rozbił się obiekt. Rozmawiał z nimi oddzielnie, ale każdy z nich wskazał to samo miejsce.
I'm very hopeful tomorrow we can find the exact location that I was taken to 20-some years ago.
Mam nadzieję, że jutro znajdziemy miejsce, do którego zabrano mnie 20 lat temu.
It sounds like there was some sort of crash. I can bring in ground-penetrating radar and see if we can find anything that hasn't been found before.
Wygląda na to, że doszło do zdarzenia. Mam ze sobą radar do penetracji gruntu.
Not only does Stan have multiple corroborating witnesses who pinpoint the location, but also it sounds like there's a very good chance we can find some sort of debris.
Zobaczymy, czy uda nam się coś znaleźć. Stan spotykał się ze świadkami, którzy wskazali mu miejsce. Liczymy na to, że uda nam się znaleźć jakieś pozostałości po wypadku. To miejsce stało się centralnym punktem śledztwa. Poszukiwacze wyruszają razem ze Stanem Gordonem, Pete'em Hutchinsonem i geologiem Steve'em Kite'em.
Gordon porównuje okolice ze zdjęciem, które zrobił w 1985 roku. Wierzy, że to tu rozbił się statek UFO.
Well, you have the photo. Does this area here look like it match?
Czy to miejsce przypomina uwiecznione na zdjęciu?
Oh, Ted, this is the best match we've seen all day.
Jak żadne inne. Sądzę, że fotografia była zrobiona z tego miejsca.
I think the photograph we have here was taken 5-10 feet behind us, looking in that direction.
We have these, what looks like one or two fence posts.
Mamy tu coś, co wygląda jak kawałek słupa oraz drut kolczasty.
Looks like some barbed wire and a fence post here. And looks like another one right up there.
Słupy i fotografia Stana wskazują na to, że poszukiwacze odnaleźli miejsce upadku UFO. Sceptycy przez lata utrzymywali, że obiekt, który spadł do wąwozu, był uszkodzoną rosyjską sondą kosmiczną. Kształt i wielkość sondy Kosmos 96 Wenus, która mniej więcej w tym samym czasie wróciła na Ziemię, był podobny do obiektu, który zaobserwowano w Kecksburgu. Jednak w ostatnim czasie wykluczono taką możliwość. Według danych NASA sonda Kosmos 96 uległa zniszczeniu przed 16:45 9 grudnia. Jednak NASA interesowała się również wydarzeniem w Kecksburgu. W 1965 roku świadkowie widzieli w okolicy jej pracowników.
I see NASA there with their uniform on, their patch on the side.
Widziałem pracowników NASA w mundurach.
They had that white aluminum on.
Wszystko to budzi skojarzenia z Roswell. Ukrywano informacje dotyczące zderzenia. A wielka ciężarówka pod osłoną nocy wywiozła coś z miejsca wypadku. Czy wojsko mogło o czymś zapomnieć?
Pete Hutchinson here has an array of scientific instrumentation for scanning the earth around the site.
Pete Hutchinson ma ze sobą specjalne narzędzia służące do badania gruntu.
We're going to look at the architecture of the site to see if anything is still here that is evidence of a possible crash 43 years ago.
Będziemy starali się znaleźć jakieś ślady wypadku, który prawdopodobnie wydarzył się tu 43 lata temu. Pete i jego asystent Brian rozpoczynają skanowanie Ziemi. Narzędzie przesyła impulsy elektromagnetyczne do Ziemi, a wilgoć przenosi prąd wrażliwy na metal.
So we'll be able to find any metals and then also any anomalous soil conductivities.
Będziemy mogli znaleźć metal lub jakieś nietypowe przewodniki w ziemi?
Correct.
Właśnie.
Okay, well, why don't we put the tool to work?
Zaczynajmy.
Skaner wykrywa jakiś metalowy przedmiot. Jednak rozmiar i rodzaj metalu mogą być ustalone dopiero podczas dalszych badań. Anomalie widać na specjalnej mapie.
That red indicates a heightened level.
Kolor czerwony pokazuje podwyższony poziom?
Just how strong is that?
That's fairly decent for this area.
Musi tam być jakiś metal.
There's definitely metal there.
So you're saying that metal is naturally occurring metal?
Myślisz, że to metal naturalny?
It comes from something other than what's naturally occurring in this area.
Wygląda na to, że to coś innego.
You think a signature like this might be consistent with a crashed vehicle?
Czy to możliwe, że to część rozbitej maszyny?
Is that possible?
To możliwe.
Yeah, that's possible.
Według Hutchinsona nietypowa jest koncentracja metalu w ziemi. Coś takiego nie zdarza się w tej części Pensylwanii. Sugeruje, by spróbować dokopać się do źródła.
This science only tells us where to look, and the next step is to go in there and investigate.
Nauka mówi nam tylko, gdzie szukać, a dalej trzeba podjąć inne kroki.
Physically dig it and do an intrusive test.
Zacząć kopać i przeprowadzić dokładne testy.
Archaeological dig, yes, exactly.
Zespół musi oczyścić teren, by móc zacząć kopać przed zmrokiem. Kiedy ziemia zostaje odkryta, Hutchinson używa radaru do penetracji gruntu.
Hey, check this out.
Zobaczcie.
It starts here, starts right there, and ends right there.
Zaczyna się tutaj, a kończy w tym miejscu.
It's not natural.
To z całą pewnością nie jest naturalne.
That is definitely not natural.
Powoli zapada zmrok, więc pracę będzie można wznowić dopiero rano. Co kryje się pod ziemią?
Now, I don't know what's down there, but I can't wait to start digging and turn up some answers.
Nie wiem, co tam jest, ale nie mogę doczekać się chwili, kiedy zaczniemy znowu kopać. Śledztwo w sprawie domniemanego upadku UFO w Kecksburgu trwa w najlepsze. Dzięki specjalnemu radarowi odkryto niespotykane źródło metalu w miejscu, gdzie, jak twierdzą świadkowie, doszło do wypadku. Poszukiwacze zabierają się z powrotem do kopania. Jednak po chwili natrafiają na poważną przeszkodę.
The GPR told us that you've got metallic conductivity, and I'm hitting bedrock.
Radar wykazał obecność metalu. Natrafiliśmy na skałę. To oznacza, że obiekt prześliznął się po jej powierzchni albo jest pod nią.
Now, either the object skimmed along the surface, or the metal would have to be under the bedrock, which is totally unlikely.
Ta druga ewentualność jest mało prawdopodobna.
Maybe this thing did come across this area and left some kind of a residue on the stone.
Mógł zostawić pewne ślady na kamieniu.
Po dokładniejszym badaniu okazuje się, że to skała była przyczyną wskazań radaru. Według Pete'a Hutchinsona zawiera żelazo.
The rocks themselves could be so heavily ferrous that they were giving a false positive to the GPR.
Kamień może mieć w sobie na tyle dużo żelaza, że to on był przyczyną odczytów.
So whatever hits we got may have nothing to do with the crash.
Czyli wskazania radaru mogą nie być wcale związane z katastrofą? Mimo nieudanych poszukiwań zeznania świadków sprawiają, że nie należy przekreślać wskazanego przez nich możliwego miejsca katastrofy.
This is where everyone agrees the object came down.
Wszyscy świadkowie twierdzą, że to tutaj spadł obiekt.
And there was, according to all eyewitnesses, a military presence hauling this craft away.
Utrzymują też, że został zabrany przez wojsko. Dzisiaj nic nie znaleźliśmy, ale to tu, w Kecksburgu, coś spadło z nieba.
We didn't find anything today, but the object crashed right here in Kecksburg.
Bill wraca do Needles. George Knapp, dziennikarz śledczy z Las Vegas, ma zaskakujące informacje o śmigłowcach widzianych po tym, jak tajemniczy obiekt rozbił się o ziemię.
We were working on a story about black helicopters before we started working on this Needles story.
Wcześniej pracowaliśmy nad sprawą czarnych helikopterów. Udało nam się ustalić, że miały wyposażenie z fortu Campbell, Kentucky.
Figured out who they were. They worked for this very interesting outfit out of Fort Campbell, Kentucky, the Night Stalkers.
Nocni myśliwi.
Task Force 160.
Oddział specjalny 160. Nocni myśliwi albo Oddział Specjalny 160 to szczególna jednostka powietrzna. Wszyscy jego członkowie zobowiązani są do wyjątkowej dyskrecji.
When George Knapp was investigating what group of black helicopters might have been operating in Needles, California, he discovered they were the Night Stalkers, the very same group that was transporting a flaming object in the Cash Landrum incident in Texas in 1980.
Kiedy George Knapp badał, jaka grupa śmigłowców mogła działać w Needles, odkrył, że to nocni myśliwi. Ta sama grupa, która transportowała płonący obiekt, który spadł w Teksasie w 1980 roku. Tak zwany incydent Cash Landrum łączy z wydarzeniami w Needles wiele podobieństw. Tam również pojawiły się wojskowe śmigłowce. U świadków występowały dziwne pęcherze i choroba popromienna. Knapp odkrył również, że wojskowi pracowali w Needles nad pewnym tajnym projektem. Czy to nieuchwytni faceci w czerni, o których wspomina wielu świadków pojawienia się UFO?
These guys were driving back to Las Vegas from Needles.
Ci ludzie jechali z Needles do Las Vegas, tuż koło nas.
Pretty soon they come up and they drive up right next to us, the engine running, and they get out and start talking to us.
Zatrzymali się i rozmawialiśmy z nimi. Powiedzieli, że są agentami federalnymi.
They said they're federal agents. They flashed a badge, and sure enough, they are legitimately federal agents.
Pokazali nam swoje odznaki. Mówili, że pracują dla agencji, o jakiej nigdy nie słyszałem.
They work for an agency I had never heard of before.
Mieli transportować broń nuklearną.
They transport nuclear weapons.
Nie wiadomo, co agenci robili w Needles.
To świetnie wyszkoleni ludzie.
They're highly trained. They're a dangerous group of people.
Komandosi.
These guys are commandos.
Są niebezpieczni.
They carry all kinds of weapons.
Znakomicie posługują się rozmaitymi rodzajami broni.
They're very tough customers. I'm not sure that they're going to be happy that they've got this much attention.
Nie sądzę, żeby byli zadowoleni, że zwrócili na siebie tyle uwagi. Knapp nie wierzy jednak, że ci ludzie to faceci w czerni, którzy mają związek z katastrofą. Jednak zarówno w Needles, jak i w Kecksburgu świadkowie widzieli, jak pojazdy wojskowe transportowały jakieś duże obiekty. Jeżeli to nie ich sprawka, to czyja?
What we're finding out is that the stories of people who say there was a strange federal government agency in black SUVs traveling in Needles right around the day after that event, those stories are true.
Przekonaliśmy się, że historie świadków mówiących o dziwnej agencji federalnej i czarnych samochodach w Needles dzień po zdarzeniu są prawdziwe. Cokolwiek spadło na ziemię, w okolicy widziano samoloty kojarzone ze strefą 51. Śmigłowce, które przyleciały po obiekt, mogły brać udział w innych wydarzeniach, po których niektórzy świadkowie zapadli na chorobę popromienną. A agenci federalni widziani w Needles sami przyznali, że mają coś wspólnego z bronią atomową. Czy możliwe jest, że statek, który się rozbił, korzysta z energii atomowej, emituje promieniowanie i jest tak tajny, że stacjonuje w strefie 51?
What's missing is hard physical evidence at an actual crash site.
Brakuje nam mocnych fizycznych dowodów.
We know that there was military involvement suppressing the information.
Wiemy, że wojsko zatajało fakty.
They move in, they fill the air with misinformation, and then they deny that anything happened.
Przyjechali, dezinformowali, a w końcu stwierdzili, że nic się tu nie stało. Na miejscu nie znaleziono żadnych śladów katastrofy. Czy te incydenty mogą mieć wpływ na bezpieczeństwo Ameryki? Cokolwiek spada na ziemię, komuś zależy na tym, żeby zachować to w tajemnicy.